Prawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana, pragną przystąpić, jeśli chwały. słodzie Pana na cytrze, grajcie Mu na harcie, bye oh. Z pierwszego listu św. Piotra Apostoła. Najniesie, przybliżając się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzucony wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym. Wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar miłych Bogów przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w piśmie. Oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony. Wam zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła i kamieniem obrazy, i skały potknięcia się. Ci nieposłusznie słowo upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Wy zaś jesteście wybrany plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, Bogu na własność przeznaczoną, abyście ogłaszali kwarant dzieła tego, który was wezwał z ciemności do przeciwnego swojego światła. Oto Słowo Boże. O, ja. Tchau, tchau. we mnie wierzcie. Do mojego mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę po i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus, ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście Mu Jego Ojca. A teraz już go znacie i zobaczyliście, rzekł do Niego Filip. Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus, Filipie, tak długo jestem z Wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie widzi, widzi także i ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w ojcu, a ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To ojciec, który trwa we mnie, on sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w ojcu, a ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Za prawdę Zaprawdę powiadam Wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto